Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj z domu, z mojego biura, mojego pokoiku małego zrobionego do papierków ogarniania. Dzisiaj nie będzie pozytywny odcinek, no bo czasy, jakie nas czekają, nie będą zbyt pozytywne, ale myślę, że damy sobie radę, my jako rolnicy. O polityce nie będę tutaj mówił, ale o sytuacji w rolnictwie i sytuacji w Polsce, to co się dzieje i to co się będzie działo. Niektórzy no, nie chcą wiedzieć, co się dzieje, albo udają, że nie wiedzą, co się dzieje. A chciałem trochę powiedzieć, wiecie, o sytuacji u nas w kraju i tak na świecie tak naprawdę. To, co się dzieje teraz. To, co się dzieje, to takie film science fiction. Jak lubicie filmy science fiction i przygoda z fikcją, no to tak teraz się dzieje. Jak inwestujecie coś, czy podejmujecie decyzje inwestycyjne u siebie w gospodarstwie, to nie patrzcie już na, na to, co się dzieje tylko w Polsce. Raczej patrzcie na to, co się dzieje na świecie. Bo już niestety jesteśmy połączeni. To nie jest, są czasy już tam komunistyczne, chociaż wtedy to tam Rosja rządziła. Ale to nie są już te czasy, że tylko się patrzy na swoje podwórko. Trzeba patrzeć globalnie. Jak gdzieś czegoś brakuje, to u nas to pójdzie do góry ta cena tego, bo będziemy eksportować. Znowu jak gdzieś jest za dużo, jakieś tam nadwyżki są, no to u nas cena spadnie tego towaru i to trzeba brać pod uwagę. Także trzeba no, trochę wiadomości ekonomicznych też proponuję jakieś tam, czy na to na YouTubie, czy, czy ogólnie, gdzie tylko dostępne są, to zwracać na to uwagę, wybierać po prostu sobie jakieś tam, mieć oczy otwarte i, i patrzeć, gdzie co się dzieje i wybierać sobie po prostu te informacje, które są dla Was ważne. Ostatnio coś mi wpadło, ale wyleciało mi z głowy, może mi się przypomni w trakcie. Też taka informacja, którą swoje decyzje też uzależniam od tej sytuacji. Teraz no widzicie, dziwna sytuacja. Mamy bydło, wołowinę mamy drogą, świnie, wieprzowinę mamy tanią. Jak mięso, to mięso, tak? A, a tutaj dziwna sytuacja jest. Zboża, zboża są drogie też teraz. Pasze chyba nie aż takie drogie. Co jeszcze? No nawozy to już tam wypowiadałem się na ten temat, chociaż widzę, że teraz po tym trochę chyba ceny spadły, a myślę, że po nowym roku jeszcze chyba spadną. Z innego yy, powodu.
Z innego powodu, mimo że wszystko będzie droższe. No to jest normalnie no science fiction, co się dzieje, słuchajcie, no. Trzeba zrozumieć, że to, co się dzieje, to nie jest zależne, trochę jest zależne od nas, to nie powiem, trochę jest, tak. Ale to jest wszystko po prostu, no, chcecie to wierzcie, chcecie to nie wierzcie. To jest wszystko z góry, jakiś plan zaplanowane. A my to tylko tak jak się wstrzelimy w to wszystko, to jak, jak się uda strzelić, no to coś tam zarobisz, zyskasz, tak? No nie ma co płynąć pod prąd. Jak nikt tego nie robi, no to wy to robicie. Czy tam coś wam nie wychodzi, a wy na upór idziecie do przodu dalej z tym. No to mówię, nie ma co płynąć pod prąd, trzeba płynąć z prądem, a najlepiej jest surfować na fali. Czyli iść z tymi zmianami, z tą falą, nadążać na tym, mieć oczy otwarte szeroko. Jak się uda wyczaić jakiś temat inwestycyjny, no to wchodzić w to w czasie jeszcze, kiedy kiedyś można na tym zarobić. I wtedy będziecie łatwo robić pieniądze, no. A jak będziecie płynąć pod prąd, no to wiadomo, będzie wam ciężko, zadłużenie będzie wam rosło. Chyba aluzje moje rozumiecie. Myślę, że rozumiecie tak na pewno. Co do tych moich porównań, tak, do, do, do gospodarstwa, tak. Także jak są nawozy drogie, takie powiem, jak są nawozy drogie mega, no to się nie kupuje nawozów, nie płynie się pod prąd, bo nawozy kupujesz dzisiaj, a zboże, które, na które dasz te nawozy, sprzedasz za rok. Wiesz, jaka cena będzie za rok? Jesteś pewny, że będzie chociaż taka sama, jak teraz jest? No właśnie, nie jesteśmy tego pewni. Dlatego nie ma co płynąć pod prąd. Jak jest, nawozy są za drogie, to trzeba odpuścić temat, przeczekać. Jak będą droższe, to i wtedy będziesz widział, że nie wiem, zboże jest po tyle samo, co jest teraz, no to chyba nie lep-, lepiej nie warto siać tego zboża w ogóle, albo coś innego posiać, co nie potrzebuje tyle nawożenia, no bo skoro ma być, to nie, ma się to nie opłacać, to po co to na siłę robić? Mówię, nie ma co iść pod prąd po prostu, nie ma co płynąć pod prąd. Trzeba iść, iść z prądem. No i tak wszystkie decyzje inne trzeba podejmować też tak samo. Czy to zakup jakiejś maszyny, czy, czy cokolwiek innego, tak? Będzie dobrze, ja wierzę w to, yy, żyć będziemy, jeść musimy, dbajcie o swoje zdrowie. Może tu rolnik głupoty gada, nie? Że co to o zdrowie dbać. Ale trzeba się ruszać, chociaż jest człowiek rolnikiem i niby się rusza, ale trzeba się jeszcze trochę więcej ruszać, jeść zdrową żywność.
Proponuję teraz się nie zadłużać na kredyt, nie, nie inwestować, jakieś nie otwierać nowych inwestycji na kredyt, bo ceny mogą poszybować mocno w górę za prąd, za paliwa <clears throat> mogą iść mocno do góry. Już nie wspomnę o, o jakichś rządowych tam mm, obostrzeniach czy, czy nowych przepisach, które no mogą nam utrudnić życie rolnikom. Na pewno trzeba robić swoje, <clears throat> nie przejmować się zbytnio tym wszystkim, ile o ile się da. Miejmy nadzieję, że nas, rolników, no tutaj nie będzie jakoś tam, nikt nam nie wprowadzi jakiegoś paszportu Polsatu, żebyśmy poszli do pracy. No przecież chodzimy sami do pracy swojej, tak? Tu mamy plusa w odróżnieniu od pracowników, którzy pracują w różnych fabrykach, zakładach. Zaczyna się segregacja. Jak mówiłem kiedyś tam wcześniej, że komunizm wraca. Już, już wrócił pełną parą. No, nie dzieje się dobrze. Nie dzieje się dobrze, słuchajcie, no sam nie wiem, co tu robić. Wszystkie sygnały, które docierają z, ze świata, z, które wybiórczo yy, dopuszczam do mojej głowy, no niestety nie są pozytywne. Wiem jedno, że trzeba robić, yy, trzeba się zabezpieczać, nie warto trzymać gotówki w jakichś tam dużych ilościach. Yy, Nie warto też zadłużać się teraz. Nie warto być zadłużonym, bo po prostu łykną to momentalnie. Ktoś cię łyknie, jak będziesz zadłużony za mocno, bo nie dasz rady spłacić tego kredytu. Myślę, żeby iść w surowce, trzymajcie swoje płody rolne, tańsze nie będą. Myślałem, że jakaś bańka będzie na płodach, ale chyba raczej tutaj bańki nie będzie, bo skoro wszystko idzie do góry, to i płody pójdą. A bynajmniej jak nie pójdą, to na pewno nie, nie stanieją, tylko będą na tym samym poziomie. Teraz do głowy mi nie dochodzi, czasami sobie siedzę tak, jakieś fajne pomysły, fajne przemyślenia mi przychodzą do głowy, ale nie zawsze jest czas, żeby to jakoś tam zanotować, czy zapisać, czy nagrać. No ogólnie no, trzeba, mówię, nie zadłużać się, inwestować teraz w bazę surowcową, w surowce, czyli coś, co Wam będzie potrzebne do produkcji dalszej, typu nawet te paliwo, bo może być droższe, czy tam jakieś zapasy pasz, bo też mogą być droższe. No energii nie kupimy sobie na, na do przodu, tak? O właśnie, o energii coś trochę powiem.
Zbigniew Solorz, taki pols-, właściciel Polsatu, grupy Polsat, wybudował farmę fotowoltaiczną, mega taka na, na kanale panele fotowoltaiczne, chyba tam jest taki filmik o tym. No i właśnie tak jak ja zawsze mówię, czy do, mówię do syna, żeby brał przykład z ludzi, którzy coś osiągnęli w życiu. Jeżeli taki człowiek inwestuje w farmy fotowoltaiczne, czyli w energię, to jest to jakiś znak. Niekoniecznie taki, że to się tam będzie opłacać, że coś, może się to dopiero będzie opłacać. Teraz jest nagonka, codziennie mam telefon, telefon spam z paneli fotowoltaicznych, żeby mi założyć na domu, bo sam jeszcze nie mam. Mówię, o co tu chodzi? Wszyscy tak naganiają. Przecież nie jest tak fajnie, że wszyscy cię chcą zaraz tutaj, no już ci tak załatwić, super, żebyś mniej, mniej płacił prąd. To nie, to nie, to nie jest tak ładnie w życiu, że ktoś ci tak już do, taki dobry jest, żeby, żebyś ty płacił mniej za prąd. Tu chodzi o to, żeby on sprzedał swój produkt. Nasze polskie prawo teraz tak przewiduje, że podpisujesz umowę z Energą na ileś tam lat, na stałą cenę. Ty się cieszysz, że no nie spadnie ci, nie opuszczą ci tam na przykład na dziesięć lat, nie? Czy tam na pięć, czy na dziesięć, nie wiem, czy na dwadzieścia, nie wiem na ile tam podpisują. Ale że nie, nie obniżą ci tej ceny, no. No, gdy nie... To by było dobre, gdyby był, była sytuacja deflacyjna, tak, w Polsce. Ale będzie inflacyjna sytuacja, więc ceny będą rosły. I być może do końca roku też sam założę panele fotowoltaiczne, ale za gotówkę i bez podłączenia do sieci na razie. Tak sobie założę po prostu, tylko niech wiszą na, na dachu. A podłączę dopiero jak będą ceny pójdą do góry. Bo ponieważ teraz podpisując umowę z nimi, zakładając panele fotowoltaiczne, firma sobie tam wiadomo zarobi na tych panelach, na tym założeniu. A ja podpiszę sobie umowę na przykład na jakieś tam trzydzieści groszy za kilowat i tak będzie mi Energa płaciła przez dziesięć lat na przykład, tak? Czy tam pięć, nie wiem ile tam się podpisuje do umowy. A i to jest, no, no fajnie, wszystko się wydaje dobre, nie? No. Ale gdy będzie inflacja, to ceny prądu też pójdą do góry. I już zapowiadane są, że pójdą do góry. Więc ja będę sprzedawał po trzydzieści groszy ten kilowat, a ceny pójdą prądu i tak są droższe, wiadomo, się kupuje po złotówce tam z tymi opłatami różnymi ten kilowat, ale jak się zamiast złotówki zrobi dwa złote kilowat, A ja będę dalej sprzedawał po trzydzieści groszy, więc te moje wytworzenie tej mojej ilości energii yy, to będzie znikome w porównaniu do tego, co będę musiał płacić, więc i tak będę musiał dopłacać do rachunku i tak. I tu chyba o to chodzi, właśnie, żeby tak na jak najwięcej osób liczbę złapać na ten haczyk, yy, że po prostu pójdą, ceny pójdą do góry. Podejrzewam, że jak ceny pójdą do góry prądu, to i te instalacje fotowoltaiczne też pójdą do góry, bo wtedy sobie skorygują tą opłacalność tych instalacji. Będzie znowu się zwracało tam sześć siedem lat, zależy od rachunku, tak? No bo rachunki wzrosną, to i instalacje fotowoltaiczne wzrosną. Także proponuję, chyba będę chyba po prostu teraz inwestuję pieniądze i, i w instalację fotowoltaiczną, ale nie wiem, czy jest taka możliwość, ale spróbuję, żeby nie podłączali mi tego, bez podłączenia na razie, bez dofinansowania, nie chcę żadnych dofinansowań, pewnie to wtedy trzeba było podłączyć, podpisać umowę, a tak sobie założyć tylko na dach, niech to wisi, a jak przyjdzie pora, za pół roku ceny pójdą do góry, to sobie podłączę wtedy po nowych cenach i wtedy może będę zarabiał, tak? Jak będę miał zamiast trzydzieści groszy sześćdziesiąt groszy, a o dwa złote będzie energia, tak? Także tak myślę, że taki coś, taki manewr zrobić. Proponuję Wam też, doradzam coś takiego, chociaż może nie, nie doradzam, bo teraz nie wolno doradzać, bo mogę wprowadzić kogoś w błąd. Ale to tylko takie moje przemyślenia co do, co do energii właśnie. Co do reszty, co w rolnictwie się będzie działo, no to trudno mi powiedzieć, słuchajcie, no tak się wszystko zmienia. No właśnie, a jeszcze jedną rzecz miałem wyjaśnić, przypomniało mi się. Skąd ta cena wołowiny teraz w Polsce? Produkujemy z bratem wołowinę, mamy bydło tam opasowe, normalne. I tak się zastanawiamy, teraz są te ceny tak poszły do góry. Ja czemu to tak poszło? Wieprzowina jest tania, zastanawiam się bratem, co tu, co tu dochodzimy, edukujemy się, czemu ta cena tak poszła do góry. No i tak, no dobra, no to może jakieś zapasy robią, może będzie jakiś lockdown, yy, może euro drogie trochę jest, no ale nie aż tak. No lockdownów tam, nie wiem, może będzie, no jakiś nowy wirus czy coś, no nie wiadomo, no może no to dlatego. Ale brat tam zasięgnął informacji, że Argentynie wykryto blue tongue, czyli niebieski język i jest zakaz importu wieprzowiny z Argentyny. A wiadomo, Ameryka Południowa, Argentyna jest bardzo dużym producentem wołowiny i stąd ta cena tej naszej wołowiny taka wysoka. I bo wszystko idzie na eksport, tak? Jest duże ssanie na eksport.
Także stąd jest cena, widzicie, my mieszkamy w Polsce, na drugiej kuli, na drugiej stronie globu jest Argentyna i tam jest choroba i już u nas cena poszła do góry. Takie zależności są właśnie, dzisiaj nie wolno patrzeć tylko na Polskę, co się dzieje, tylko na świat, to co się dzieje na świecie, ale też trzeba od razu, lampka się musi zapalić, że skoro tam jest niebieski język, oni teraz nie sprzedają, mają obostrzenia, nie mogą eksportować, więc jak sobie poradzą z tym niebieskim językiem, a to jest choroba, która długo się tam jej nie leczy, nie, nie, nie uwalnia się z kraju długo z tej choroby, będą chcieli wyrównać sobie straty i będą nam mieli nadwyżkę, której nie mogli sprzedawać, bo wiadomo, że w całym kraju wszystkie zwierzęta nie chorują, więc będą mieli nadwyżkę i trzeba uważać, bo wtedy będą chcieli sobie wyrównać straty i będą sprzedawać po dużo niższej cenie. Więc wtedy u nas będzie stop. U nas cena spadnie i to mocno podejrzewam spadnie. Także na razie się cieszmy, ale patrzmy, niech ktoś, jakiś tam specjalista patrzy, kiedy tam u nich uwolnią ten kraj od tej choroby, no to wiadomo, że wtedy u nas będzie stop. Będzie stop z wołowiną i będzie załamanie ceny. Tego trzeba być świadomym. Takie, takie niuanse widzicie, a, a, a tego trzeba być świadomym. A pewnie zwykły tam Kowalski, rolnik ze wsi, nie każdy to, nie każdy to wie. Może są jeszcze jakieś inne symptomy do wzrostu tej ceny, nie wiem, do, do tego, że wzrosła ta cena. No ale tak z tego, co wyedukowaliśmy się z bratem, to, to po prostu chyba to jest to. No i na to trzeba zwracać uwagę, tak? Jeszcze jest jedno zagrożenie. Wiecie, dzisiaj kraje, jest, kraje są no, sterowane z góry. Jak kogoś wkurzyliśmy, że sprzedajemy dużo, to może się trochę na nas zemścić, nie? I za chwilę może być u nas ten blue tongue, ten niebieski język już kiedyś był, więc czemu nie może być jeszcze raz? Yy, także tu ryzyko też jest, jak nie będzie, nie będą mogli przyhamować u nas naszego eksportu, jak już wyjdą z tej choroby, no to nie zdziwmy się, gdy u nas się pojawi jakaś choroba, czy jakaś inna sytuacja, czy jakiś news, czy jakieś leżące krowy w telewizji wyskoczą, że żeby przyhamować nam eksport, tak? Żeby oni mogli wejść z powrotem w te rynki, które my im teraz zabraliśmy.
No niestety tak to się odbywa. Gra jest nie fair. No ale co zrobić? Trzeba się odnaleźć w tym właśnie i teraz y, korzystać, póki jest y, dobra cena, póki mamy pasze wyprodukowane jeszcze po taniości. To trzeba korzystać, paść te byczki i sprzedawać. I tym akcentem zakończę ten filmik. Pozdrawiam wszystkich. Życzę miłego dnia i inwestowania. Cześć.